Witam Państwa w trzydziestym dniu niestety zimnego maja. Jak widzimy, zmienia się klimat i zmienia się świat. Czy na lepsze? To trudno powiedzieć. My jesteśmy optymistami. Zapraszam na program. W sali Orła Białego w Opolskim Urzędzie Marszałkowskim odbył się czwarty Opolski Kongres Młodzieży pod hasłem Młodzi są zajechani. Co z tym robimy? Celem wydarzenia była wymiana doświadczeń, integracja, a także przeprowadzenie otwartej debaty na temat problemów, z jakimi obecnie mierzą się nastolatkowie.
W młodych ludziach tkwi bardzo duży potencjał, bardzo duże możliwości i chodzi o to, żeby go pokazać, ale też pomóc młodzieży uwierzyć, że ma ten potencjał. Żeby rzeczywiście on się mógł zrealizować, żeby pokazać, że młodzi ludzie mogą kreować rzeczywistość dookoła siebie, że mogą mówić o tym, co jest dla nich ważne, o tym, co ich dotyczy i budować to wspólnie, krok po kroku. Kongres od samego początku jest organizowany właśnie w takim partnerstwie, to znaczy partnerstwie młodzieży, Forum Młodzieży Samorządu Województwa Opolskiego, nas jako stowarzyszenia, samorządu województwa, częściowo samorządów lokalnych, ale też różnych organizacji pozarządowych. I teraz w trakcie kongresu, zresztą widać to po programie, bo mamy warsztaty przygotowane przez specjalistów, ale mamy też warsztaty przygotowane przez młodych dla młodych, więc taka konstrukcja mieszana.
Skupiamy się na lokalnych działaniach i bardziej na tym, co my możemy dać od siebie jako młodzież i co my możemy robić już. Natomiast jeśli chodzi faktycznie o taką władzę w rękach młodzieży, no to na pewno będziemy do tego zachęcać młodych ludzi, bo tego po prostu brakuje w Polsce. W polskiej polityce brakuje młodych ludzi, brakuje świeżego spojrzenia na świat, brakuje po prostu nowości. Zaraz po części debat podzielimy się na grupy i będziemy razem pracować nad rozwiązaniami, które możemy wspólnie jako młodzież wypracować, no, tak na dobrą sprawę dla nas samych i dla budowania naszej lepszej przyszłości. Jeśli chodzi o stricte polityczne, to nie, ale z jeden z tematów warsztatów to przemawianie publiczne, występowanie publiczne, więc na pewno zahaczające.
Obwodnica Zawady to inwestycja, której zadaniem jest usprawnienie ruchu na drodze krajowej czterdzieści pięć. W chwili obecnej jest kilka propozycji przebiegu trasy. W ostatnim czasie pojawiła się jeszcze jedna propozycja mieszkańców gminy Łubniany.
Aktualnie jesteśmy na etapie studium korytarzowego, czyli takiego zupełnie wstępnego etapu, na którym między innymi oceniana jest także zasadność realizacji konkretnej inwestycji, w tym właśnie Rozbudowy wraz z budową obwodnicy Zawady, czyli rozbudowy tego odcinka drogi krajowej numer czterdzieści pięć na odcinku Opole-Zawada. Tutaj biuro projektowe, które rozpoczęło już pracę dla tego etapu, wyłoniło osiem korytarzy. Nie mówimy też, że te osiem wariantów to temat zamknięty. Być może wyłoni się jeszcze kolejne czy kolejne korytarze dla tej inwestycji.
Mówimy o wariancie numer dziewięć, wariancie, który nie był ujęty do konsultacji prowadzonych przez Generalną Dyrekcję Dróg Publicznych i Autostrad, i wariant numer dziewięć wykorzystuje właśnie ten wariant trzeci z Miejskiego Planu Zagospodarowania oraz wariant ten proponowany przez wariant przez pana wojewodę Sławomira Kosowskiego właśnie, gdzie tutaj byłby ten węzeł komunikacyjny i on by się łączył właśnie z tego miejsca tutaj w, koło Centrum Handlowego Turawa Park. To jest wariant najlepszy, to jest przede wszystkim opcja, która jest prawnie usankcjonowana. Tak? To jest chyba najważniejsza informacja, bo już była zaplanowana w dokumentach. To jest po pierwsze. Po drugie, ten wariant dziewiąty nie obciąży też naszej gminy. Jeśli mówimy o interesie społecznym, tak, o tym, jak duża liczba ludzi byłaby tutaj zaangażowana tak negatywnie, jeśli chodzi o przebieg tej, tej obwodnicy przez gminę Łubniany, no to my, nie, my się na to po prostu nie zgadzamy. My chcemy, żeby wykorzystać właśnie te prawne aspekty zaplanowane wcześniej, wariant numer trzy połączyć z tym proponowanym dziewiątym.
Jeżeli chodzi o realizację prac dla tego zadania, to dopiero lata dwa tysiące dwudziesty ósmy do dwa tysiące trzydziestego. Realizacja inwestycji to niezwykle żmudne zadanie, dla którego no, większość prac zajmują jednak prace projektowe, czyli tak zwana dokumentacja, w międzyczasie także yy, wiele ważnych decyzji administracyjnych, bez których ostatecznie inwestycja nie może powstać.
Centralne Muzeum Jeńców Wojennych w Opolu realizuje cykl spotkań pod nazwą Twarze Opola. W ubiegły piątek była prezentowana sylwetka Jacka Rogoży, geografa, krajoznawcy i animatora kultury.
Od wielu lat propaguje lokalny dorobek kulturalny w trakcie spotkań, wędrówek po mieście i wycieczek po Opolszczyźnie. Spotkanie zgromadziło liczne grono gości, wśród których byli dyrektorzy placówek kulturalnych, naukowcy oraz znajomi i rodzina. W dwa tysiące piętnastym roku na wniosek Centralnego Muzeum Jeńców Wojennych Jacek Rogoża został wyróżniony w konkursie Społecznik Roku Województwa Opolskiego. Dowodem niemałego jego wkładu w życie społeczne Opolan są nie tylko liczne nagrody oraz podziękowania, ale przede wszystkim bardzo duże grono przyjaciół, które wypełniło salę muzeum.
W ubiegłym tygodniu odbył się w Opolu festiwal pszczelarski. Oprócz wykładów dla pszczelarzy i mieszkańców można było na rynku nabyć miody z rodzimych pasiek.
W kościele pod wezwaniem Matki Boskiej Nieustającej Pomocy w Opolu odbył się wykład na temat właściwości leczniczych miodu. Czy miód jest lekarstwem na wszystko?
W aspekcie profilaktycznym tak.
Ze względu na bardzo szeroką budowę, skład, tam jest około pięćset składników, to, to jest wszystko e, oparte o surowce naturalne i mało tego, gwarantowane, że nie zaszkodzą, bo to jest bardzo ważne, jak również w dużych ilościach nie uszkodzą organizmu.
Czy miód to czysta słodycz?
Ma P H kwaśne. Jeżeli ktoś ma nadkwasotę, nie powinien stosować miodu, ze względu na to, że on pogłębia tą nadkwasotę. To są czynniki, które omówią tak samo, jeżeli chodzi o cukrzycę pierwszego stopnia. Jeżeli są bardzo wysokie poziomy cukru, prawda, to musi to robić bardzo pod kontrolą, ze względu na to, że glukoza musi być, bo to jest podstawowy energetyczny materiał dla naszego centralnego systemu nerwowego. Ale jednak trzeba to robić bardzo ostrożnie i z umiarem, bo można sobie zaszkodzić.
Podobno gdy zniknie ostatnia pszczoła, zniknie także ludzkość. Czy ludzie dbają o to, aby pszczoły przetrwały?
Na dzień dzisiejszy robimy wszystko, aby pszczoły przetrwały. Niestety zmiany, które zafundowaliśmy środowisku, podążają tak szybko, że pszczoły po prostu nie nadążają za nimi. Poza tym no, pojawia się wiele takich aspektów trudnych, aspektów niebezpiecznych. My zdajemy sobie sprawę, że współczesne rolnictwo nie jest w stanie funkcjonować bez środków ochrony roślin. Natomiast te środki muszą być stosowane. My też, aby ratować nasze pszczoły przed różnymi problemami zdrowotnymi, przede wszystkim przed warozą, to taki pajęczak rodem z Azji, który od kilkudziesięciu lat atakuje nasze pszczoły. Musimy stosować chemię. My to robimy w okresie popożytkowym. Natomiast naszym największym problemem jest to, że zniknął precyzyjny zapis, który do tej pory obowiązywał, że zabrania się zabiegu, wykonywania zabiegów agrochemicznych na uprawach kwitnących w porze oblotu pszczół.
Miejmy nadzieję, że powołany przez Ministerstwo Rolnictwa czternasty Zespół do Spraw Pszczół stanie na wysokości zadania i rozwiąże problem wykorzystania substancji chemicznych na polach tak, aby pszczoły miały szansę na przetrwanie.
Galeria Sztuki Współczesnej w Opolu realizuje projekt skupiony wokół historii, przyrody, sztuki i relacji społecznych, tworzących wspólnie klimat Pasieki, charakterystycznej dzielnicy Opola.
Galeria Sztuki Współczesnej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku organizuje Festiwal Wyspy Pasieki. Tak naprawdę od kwietnia aż do końca września zapraszamy Opolan, ale też turystów do poznania historii i takiej, takiego specyficznego klimatu Wyspy Pasieki. Jest to chyba ulubiona dzielnica Opolan, to tutaj spacerujemy, to tutaj podziwiamy piękną architekturę, to tutaj spotykamy się przy okazji różnych wydarzeń artystycznych w wielu instytucjach, które zlokalizowane są w tej dzielnicy. I w ramach tego festiwalu właśnie my jako galeria organizujemy wiele spacerów, wykładów i spotkań ze sztuką.
Więcej na temat realizowanego projektu w czwartkowym programie Kulturalnie o godzinie osiemnastej. W dzisiejszych informacjach to już wszystko. Zapraszam na dalszą część programu, a w nim rozmowa przy oknie Janusza Maćkowiaka, ponadto kalendarium Jurka Stemplewskiego i aforyzm Sławka Kuligowskiego z rysunkiem Andrzeja Czyczyły. Życzę miłego wieczoru.
Modernizacja oczyszczalni ścieków w Opolu przy ulicy Wrocławskiej to największa miejska inwestycja. Największa, ale także ważna ze społecznego punktu widzenia. siedemnaście lat temu, kiedy była modernizowana, mogła oczyszczać, pobierać właściwie ścieki od stu czterdziestu do stu siedemdziesięciu tysięcy mieszkańców. Jeśli zakończona zostanie ta modernizacja, będzie mogła obsłużyć miasto dwieście czterdzieści tysięcy, więc znaczący postęp. Ale co najważniejsze, ta modernizacja to także nowoczesna technologia i hermetyczny sposób oczyszczania. Nie będzie już tego fetoru, smrodu w dni upalne. Więc krótko mówiąc, ważna sprawa. Kilka razy z naszą kamerą byliśmy na budowie i oto kilka dni temu w przestrzeni publicznej pojawiła się informacja, że realizacja tej kompleksowej modernizacji jest zagrożona i być może trzeba będzie oddać wielomilionowe dotacje. Tak powiedział były wiceprezes spółki Wodociągi i Kanalizacje Mateusz Filipowski. A w naszym studiu aktualny wiceprezes, osoba odpowiedzialna za tę inwestycję, Agnieszka Maślak, wiceprezes do spraw technicznych i inwestycyjnych spółki miejskiej Wodociągi i Kanalizacje. I co pani na to, pani prezes?
Przede wszystkim dzień dobry, witam Państwa. No, muszę zaprzeczyć tej tezie, że realizacja inwestycji, tej wielkiej, ważnej inwestycji związanej z modernizacją oczyszczalni jest zagrożona. Oczywiście skłamałabym, gdybym powiedziała, że nie ma problemów, ale te problemy powstawały już dużo, dużo wcześniej, zanim ja pojawiłam się w tej spółce, w związku z epidemią COVID. Takie problemy się pojawiły, ponieważ po pierwsze zaczęło brakować materiałów, były przerwy w dostawach. Te łańcuchy dostaw były poprzerywane. Ludzie nie, chorowali, byli izolowani, więc ta obsada pracowników na budowie była niepełna. Wtedy zaczęły się problemy na, na oczyszczalni, ale one nigdy nie stanowiły zagrożenia w realizacji i zakończeniu tej inwestycji.
No ale wykonawca tej inwestycji, wrocławska firma, do grudnia, od czerwca do grudnia, bo w czerwcu pani przejęła tę inwestycję, do grudnia piętnaście razy Dopominała się o spotkanie u inwestora. Niestety do tego spotkania nie doszło i kilka dni temu właśnie ta firma wykonawcza przesłała, że tak powiem, żądanie zwiększenia kosztów inwestycji o dwadzieścia cztery miliony. No to, to nagle...
To nie jest prawda. To nie jest prawda?
To nie jest prawda, tak?
Nie, nie oczywiście. Spotkania z zamawiającym odbywają się chociażby na radach budowy co miesiąc i dwa, co dwa tygodnie na radach koordynacyjnych, w których ja też bardzo często, jak tylko mam możliwość, uczestniczę. I rzeczywiście firma złożyła w sumie na całej inwestycji siedemnaście roszczeń finansowych. Większe, mniejsze. Natomiast tu chcę zwrócić uwagę, że sześć z nich, te najobszerniejsze, opiewające na ogromne kwoty, wpłynęły zanim ja się pojawiłam w spółce. To były właśnie głównie roszczenia związane z epidemią COVID. My rozmawiamy ze, z, z wykonawcą. Oczywiście do porozumienia możemy dojść dopiero wówczas, kiedy dokumenty, które są przedstawione, pozwolą nam realnie ocenić sytuację.
Mhm.
Na razie nie ma takich dokumentów, żebyśmy jednoznacznie mogli określić, jakie dodatkowe wynagrodzenie należne jest wykonawcy, bo tylko w tym jest problem. Nie ma żadnego innego problemu na, na realizacji tej, tej inwestycji. No może poza tym, że jeszcze trochę termin będzie musiał być wydłużony, ale to też, jak powiedziałam, jest związane z dostawami. Nie nadążają dostawcy dostarczać materiałów.
A w jakim stanie przejęła Pani tę inwestycję? Bo przejęła Pani ją w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
No, ja przejęłam tą y, y, oczyszczalnię, czy tą inwestycję już po jednym aneksie y, półrocznym na y, przedłużającym termin wykonania, bo y, Państwo może nie wiecie, y, ta inwestycja już jeden termin miała przedłużony raz, zaraz na początku realizacji inwestycji.
Mhm.
Nie chcę wchodzić, czy one były uzasadnione, czy nie. To jakby strony zaakceptowały to przedłużenie i dzisiaj termin wyznaczony na zakończenie jest do końca czerwca, do końca grudnia, przepraszam. Natomiast wykonawca, z tego co wiem, wnioskował już na, w tym pierwszym momencie o wydłużenie, o dłuższy termin. Natomiast w związku z terminem określonym przez Narodowy Fundusz, jeśli chodzi o dofinansowanie, ten termin musiał być, zakończyć się w tym roku. Wiemy, że to jest niemożliwe, żeby w tym roku zakończyć tą inwestycję. Rozmawiamy z wykonawcą o tym, w jakim czasie jeszcze ją będziemy wydłużać, na ile to wydłużenie będzie uzasadnione, a na ile zawinione przez wykonawcę, to też pozostaje do rozstrzygnięcia. Natomiast pierwszą rzeczą, jaką robimy, to przygotowujemy dokumenty do Narodowego Funduszu żeby aneksować z nimi umowę, żeby to dofinansowanie jeszcze trwało.
No ale to jest pod znakiem zapytania, bo termin nie zostanie dotrzymany.
No, szanowni Państwo, pod znakiem zapytania oczywiście, dopóki nie podpiszemy umowy. Natomiast trzeba pamiętać, że nasza inwestycja to nie jest wyizolowana inwestycja na terenie Polski, która ma problemy z terminem realizacji w związku z epidemią COVID. To jest powszechne zjawisko. Wszystkie inwestycje opóźniają się z tego powodu i nie sądzę, żeby Narodowy Fundusz nagle wszystkim odmówił wydłużenia terminu realizacji, skoro to jest ani niezawinione przez wykonawcę, ani niezawinione przez beneficjenta.
Mhm.
Po prostu sytuacja na świecie spowodowała, że, że takie problemy są.
Czyli rozumiem. Czyli jakby pani oceniła stan tej inwestycji, ważnej inwestycji w Opolu?
No, mogę powiedzieć na dzień dzisiejszy.
Tak.
W związku z tym, że biorąc pod uwagę upływ czasu przeznaczonego na same roboty budowlane i to ten upływ czasu wynosi siedemdziesiąt siedem procent, troszeczkę ponad siedemdziesiąt siedem procent, a rzeczowe wykonanie wynosi siedemdziesiąt cztery procent, no to to opóźnienie jest naprawdę bardzo znikome. Biorąc pod uwagę, że zawsze te największe prace takie wykończeniowe, ta największa mobilizacja jest zawsze na końcu inwestycji. Ja nie widzę zagrożenia jako takiego w wykonaniu robót.
Mhm.
Natomiast trzeba pamiętać, że w, w ramach tego wykonania jeszcze w umowie mamy rozruch tej oczyszczalni. I na ten rozruch braknie nam czasu. Na samą budowę y, najprawdopodobniej nie, natomiast na rozruch tak i tym jesteśmy przygotowani na razie mentalnie na to, żeby tą, tą realizację przedłużyć.
Mhm.
Zagrożenia naprawdę nie ma żadnego.
Rada Nadzorcza kilka dni temu chciała odwołać prezesa pana Jakiego. Nie udało się, został zawieszony i wśród zarzutów, jakie stawia Rada Nadzorcza zarządowi, to jest między innymi brak właściwego nadzoru nad inwestycją, nad tą oczyszczalnią ścieków. No oczywiście te zarzuty kierowane są pod adresem pana Jakiego, no ale za tę inwestycję bezpośrednio pani odpowiada, więc coś jest na rzeczy.
Tak, ja w momencie, kiedy przyszłam na, do, do spółki, ponieważ moim głównym zadaniem, jakie prezydent mi powierzył, to był nadzór nad, nad tą inwestycją. Od razu zainteresowałam się tą inwestycją, odwiedziłam tą inwestycję, zresztą, zresztą niejednokrotnie. I to, co się pojawiło, co już było wykonane, ale wykonane przed moim przyjściem, to były trzy gigantyczne zbiorniki betonowe, dwa na części B, to są zbiorniki, które będą komorami fermentacyjnymi i jeden ze zbiorników, osadnik wstępny, były nieszczelne. I te zbiorniki dzisiaj są największym technicznym problemem, jeśli chodzi o wykonanie tej inwestycji. Ja zastałam w stanie takim, że nie można było na tych elementach kontynuować prac.
Mhm.
Yy, bardzo nadzór.
Ale chodzi o nadzór. Ja pytam o nadzór.
No, mogę tylko powiedzieć, że prezes Jaki, prezes Mateusz Filipowski nigdy, ani razu nie byli na żadnej radzie budowy, na żadnej naradzie koordynacyjnej.
Mhm. Ciekawe.
Poprosiłam o sprawdzenie ilości właśnie, jak długo była, kiedy był obecny i ile razy.
Mhm.
Zero. Zero przecinek zero zero.
To była jedna strona medalu tej ważnej inwestycji ze społecznego punktu także widzenia. Jutro ciąg dalszy rozmowy na temat, przepraszam za określenie tego śmierdzącego tematu, druga strona medalu. Bardzo dziękuję. Gościem rozmowy przy oknie była Agnieszka Maślak, wiceprezes do spraw technicznych i inwestycyjnych w spółce miejskiej Wodociągi i Kanalizacje. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Do jutra, do osiemnastej.
Dziękuję.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Dziś wracamy we wspomnieniach do święta Opola z lat osiemdziesiątych. Oto przed Państwem centralny punkt miasta, rynek. Mamy maj tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Bohaterką tych wydarzeń jest książka. W ramach Dni Opola odbywały się targi książki. Jak widać, trzydzieści cztery lata temu Opolanie kupowali i chyba czytali więcej książek niż dziś. Na rynku tłumy, w kolejce całe rodziny. Już dawno nie było takiego zainteresowania słowem drukowanym. Patrząc na stojących, odnosi się wrażenie, że nikogo nie trzeba było do czytania nakłaniać. Księgarnia naukowa na opolskim rynku była i jakoś egzystowała. Przyszły czasy, w których kapitalizm postawił na zysk i po sklepie z wiedzą pozostały wspomnienia. Targi książki miały jeszcze jeden cenny aspekt. Brali w nich udział pisarze, twórcy i animatorzy kultury. Tu widzimy profesor Dorotę Simonides, znaną opolską pisarkę. Chwila rozmowy, wspomnienia o książkowych postaciach. Oj, to były czasy. Pozdrawiamy panią profesor. Dodatkowym bodźcem, atrakcją kiermaszu były loterie. Ciekawe, co wylosował ten chłopczyk. Dziś dorosły mężczyzna. Czy miłość do książki pozostała? Jeżeli trafił się pusty los, to zawsze pozostała nagroda pocieszenia. Nikt nie wracał z pustymi rękami. Wracamy na stragan. Ciekawskich przybywa. Mały Jaś już ma to, co chciał. Zadowolony, wpatrzony w obrazki, zapomniał o mamie, z którą na kiermasz przyszedł.
Jedni oglądają, inni mogą w tym czasie sobie pogadać. Wózek nie jest tu żadną przeszkodą. Ciekawe, jak dziś wyglądają uczestnicy tej wózkowej debaty. Targi książki w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku odbywały się także w bierkowickim skansenie. Oto stragan wśród zabytkowych chałup z ofertą dla najmłodszych działkowców. Czy dostanę poradnik dobrej gospodyni? Pyta pani zainteresowana śląską kuchnią. Żurek muszę na wesele przygotować, dodaje. W Muzeum Wsi Opolskiej spotykamy profesora Jerzego Pośpiecha, pierwszego rektora Uniwersytetu Opolskiego, autora publikacji między innymi o zwyczajach i obrzędach na Śląsku Opolskim. Autograf profesora to cenna zdobycz. Proszę śmiało, tylko przeczytaj, zanim pójdziesz topić marzannę, zagaduje profesor. Tu przyznajemy, że nie wiemy, kto bardziej zainteresował naszego reportera, dziadek czy wnuczka. Jedno jest pewne, oboje są zadowoleni. Wycieczka po książkę udana. Tak było w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. A jak będzie wyglądało Wielkie Święto Literatury w tym roku? Przekonamy się już niebawem. A zatem do zobaczenia!
Kiedy nosiłem krótkie spodenki, życie wydawało mi się nieskończenie długie. Dzisiaj noszę długie spodnie, marząc o krótkich spodenkach.